Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Michała, pana Sławka i pana Filipa. Odpowiadam na pytanie. Czy nową aplikację klasy ERP zbudować w architekturze rozproszonej bazującej na mikrousługach, czy monolitycznej? Nową aplikację klasy ERP panowie Michał, Sławek i Filip powinni zbudować w 1. Architekturze rozproszonej bazującej na mikrousługach, czy 2. Monolitycznej. Co będzie korzystniejsze? Czy architektura rozproszona bazująca na mikrousługach? Czy monolityczna? Monolityczna zdecydowanie. Ale już tłumaczę. Jeżeli chodzi o tę pierwszą, rozproszona bazująca na mikrousługach, to jest na tak, karta sprawiedliwości. No tutaj trzeba się z czymś rozliczyć, tak? Rozliczyć jakby ze swoim dorobkiem zawodowym, rozliczyć z tym, co lubi się robić, czego się nie lubi. No tutaj jakby czas podsumowań, tak? To należałoby podsumować wszystko tak dokładnie i jakby zapoznać się z tym, czego się tak naprawdę oczekuje, tak? Czego się oczekuje od tej aplikacji. No i jakby co jest naszym celem, tak? Co jest na nie? Dwójka monet. Dwójka monet to generalnie jest karta wyboru. No i właśnie, co jest na nie dwójka monet, czyli nie warto tutaj pokusić się o wybór tej właśnie opcji, ale całkowicie inny, tak? Czyli ta monolityczna. Nie warto, tutaj właśnie mogą panami targać takie różne sprzeczne emocje, tak? Albo mogą być jakieś takie drobne sprzeczki, czy też podział zdań, tak? Natomiast karty radzą, no nie wybieraj tego, nie, to nie jest dobry pomysł. Idź dalej, idź inną ścieżką. No i karta rada dziewiątka kielichów. No właśnie, to jest taka karta, ja generalnie jej nie lubię. To jest karta maska. To Przynajmniej mi ona oznacza po prostu, to jest maskę, tak? Niby jest radość, niby wszystko jest w porządku, ten człowiek jest uśmiechnięty, tak? Jakby dookoła też jest dostatek, ale tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie atrapa. Tutaj nie będzie radości, nie będzie korzyści, nie będzie takiego ani rozwoju, ani samorealizacji, tak? Tutaj będzie tylko takie złudne wrażenie szczęścia i nic więcej. Natomiast jeżeli chodzi o architekturę monolityczną, tutaj, co jest na tak? Królowa monet. Królowa monet jest przepiękną kartą, jeżeli chodzi o kwestie zawodowo-finansowe. Mówi o dostatku, mówi o sukcesach, o wartościach pracy, tak? O komforcie. To jest rewelacyjna karta, no i również mówiąca o bardzo korzystnych kwestiach zarobkowych, tak? A również jakaś kobieta bliska panom, tak? Czy też nie wiem, jakaś kobieta, no po prostu poznana na gruncie zawodowym, natomiast rzeczywiście jakby życzliwa, tak? Może panów namawiać właśnie do tej opcji. I proszę jej słuchać, bo ona ma rację. To naprawdę widać bardzo duży potencjał. Co jest na nie? As mieczy. To oznacza, żeby się nie odcinać absolutnie od tego pomysłu, żeby nie odcinać się od tej drogi, bo to nie będzie korzystne. I żeby nie zwlekać z decyzją, z podjęciem decyzji, tak? Bo as mieczy również oznacza decyzję. Nie zwlekajcie z podjęciem decyzji, no bo to nie będzie korzystne, to nie będzie dla panów dobre. No i karta Rada, dziesiątka kielichów. Dołożyłam sobie jeszcze jedną kartę, żeby się upewnić. Karta gwiazdy. Wspaniałe karty, mówiące o takim dużym, fajnym sukcesie, o spełnieniu marzeń, o radości również w gronie rodzinnym, tak? Bo dziesiątka kielichów mówi o rodzinie, o takiej bliskości, o cieple. To jest wspaniała karta. A przy karcie gwiazdy, czyli przy karcie spełnionych marzeń, no to idealny układ, tak? Karta gwiazdy mówi o bardzo sprzyjającym otoczeniu, o spełnieniu marzeń, realizacji planów, tak naprawdę na każdym polu, o korzyściach finansowych, zawodowych, również o radości na polu rodzinnym. Także jak najbardziej i definitywnie architektura monolityczna tutaj jest, no po prostu warto w to celować. Ona tutaj wygrywa zdecydowanie Także architektura monolityczna. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze, trafnych decyzji. Dziękuję za oglądanie mojego kanału, za zaufanie. No i cóż, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.